Cześć! Lekcja pięćdziesiąta Kursu Cudów. Miłość Boża mnie wspiera. Oto odpowiedź na każdy problem, który napotkasz dziś, jutro i po wszelkie czasy. W tym świecie wierzysz, że wspiera cię wszystko, tylko nie Bóg. Swoją wiarę pokładasz w najbardziej trywialnych i niepoczytalnych symbolach, pigułkach, pieniądzach, ubraniu ochronnym, wpływie, prestiżu, byciu lubianym, znaniu właściwych ludzi i niekończącej się liście form nicości, które obdarzasz magicznymi mocami. Wszystkie te rzeczy są twymi, są twym zastępstwem miłości Bożej. Wszystkie te rzeczy są cenione, by zapewnić utożsamienie się z ciałem. Są to pieśni pochwalne dla ego. Nie pokładaj wiary w tym, co jest bezwartościowe. To cię nie wesprze. Jedynie miłość Boża ochroni cię we wszystkich okolicznościach. Wyniesie cię z każdego utrapienia i uniesie wysoko ponad wszystkie postrzegane niebezpieczeństwa tego świata w klimat doskonałego pokoju i bezpieczeństwa. Przeniesie cię w stan umysłu, któremu nic nie może zagrozić, którego nic nie może zakłócić i w którym nic nie może wtargnąć w wieczną spokojność Syna Bożego. Nie pokładaj wiary w złudzeniach. Zawiodą cię. Pokładaj całą wiarę w miłości Bożej w twym wnętrzu, wiecznej, niezmiennej i na zawsze niezawodnej. Oto odpowiedź na wszystko, z czym się dziś spotkasz. Poprzez miłość Bożą w twym wnętrzu możesz bez wysiłku i z całą pewnością rozwiązać wszystkie pozorne trudności. Dziś mów to sobie często. Jest to deklaracja wyzwolenia z wiary w bożki. Jest to Twe uznanie prawdy o sobie. Dziś pozwól tej idei dwa razy po dziesięć minut rano i wieczorem zanurzyć się głęboko w Twej jaźni. Powtarzaj ją, myśl o niej, pozwalaj, by przychodziły pokrewne myśli, aby pomóc Ci w rozpoznaniu jej prawdy i daj pokojowi spływać na Ciebie jak opończa ochrony i pewności. Nie pozwalaj, by pojawiały się czcze i niedorzeczne myśli, aby mącić święty umysł Syna Bożego. Takie jest Królestwo Niebieskie. Takie jest miejsce spoczynku, w którym Twój Ojciec umieścił Cię na zawsze. To była lekcja pięćdziesiąta. Miłość Boża mnie wspiera. Zapraszam Was już niebawem na kolejną lekcję Kursu Cudów. pięćdziesiąta pierwsza, to już będzie powtórka. Do zobaczenia.